To znak od losu! Ciemna strona mocy po prostu opętała mnie na pełnej kurtyzanie, wam powiem. Czytam sobie na powrót Dartha Bane'a, drugi raz tą trylogię i jeciu, jaka to jest świetna książka, a jaki Darth Bane to jest zły, zajebiście dobry gość. To hej! Patrzę na Steama za 14 zł Star Wars Battlefront 2 i mówię, kupię sobie i nagram sobie filmik z Battlefronta 2. A czemu nie? Będę srał teraz tymi filmami. Nie udało się znaleźć do żadnej dostępnej gry. Spierdalaj! Będę srał teraz tymi filmami jak leci. Komentarze poprzedniego odcinka. O kurde, znalazłem mi walkę, zajebiście. Felucja. Felucja. Czemu nie kojarzę tej planety? Kojarzę Felucję, to tutaj Aile Sekurę zabili. Dobra, ale nas jest armia. Podobno ta gra przeżywa nowy, po prostu nowy rozkwit. Nie, ja w Battlefronta w Star Warsy grałem dużo. Grałem dużo, ale to były Battlefronty z, wiecie, z ery PS2, nie? Z antycznych czasów. Więc, no, że się tak wyrażę, troszkę niewiele ma to wspólnego z dzisiejszym Battlefrontem. Aczkolwiek, no zasada ta sama. Przejmij punkt, strzelaj, zabijaj, no. Skomplikowania nie ma. Zobaczmy na tabie. Zamykam tutaj tabelę. Nic tu nie widzę. Idę sobie normalnie. Wydaje mi się, żebym kurwa piknik na środku tej mapy rozłożył, to nic by mi się złego nie stało. Który to jest ten punkt do zajęcia? Ja mam tutaj Darię i Elwirę zajętą, a do zajęcia mam Alinę, Belinę i Cyfelinę. Ciekawe, ciekawe, jest jakiś następny droid. Swoją drogą wybrałem nie tego zwykłego droida, tylko tego z ciężkim działem. Nie podoba mi się to, bo wolę grać zwykłymi... A tu są, tu są, tu są, tu są! Jest, jest, dostał ham! Zranienie gracza! Oberwał! Kucamy! Granat! Ojej, tam jest, tam jest, tam jest! Zdychaj, rebelianckie ścierwo! Przepraszam, republikańskie ścierwo! Oj, zginąłem. Techno 12. No zdarza się każdemu. Dobra, pominię, potrzebuję zwykłego żołnierza ze zwykłym pistolcem. Respawnij mnie, co jest? No co czekać? A i teraz będę musiał biec znowu 2 godziny, zanim w ogóle dojdę do miejsca akcji. No super. Aha, shiftem biegam szybciej! Od kiedy droidy mogą sprintować? Halo, cóż za niespójności z kanonem. Dobra, trzeba te jaskinie zająć. Te jaskinie to jest mój punkt honoru. W tych jaskiniach będę mieszkał ja. A może tam pójdę, bagno jest bliżej. Nie? Jaskinie. Tam zginąłem, tam pomszczę. W ogóle było jakieś działko chyba, mogłem do niego usiąść i strzelać. To jest mój pierwszy kontakt z Battlefrontem 2. No dobra, to nie jest mój pierwszy kontakt z Battlefront 2, skłamałbym. Zagrałem w tą grę na EA, grałem chyba przez godzinę parę lat temu, ale nic z tego nie pamiętam, więc się nie liczy. Dobra, tu gdzieś umarłem, tu sobie wchodzimy. O, jest! Zdychaj, zdychaj, zdychaj! Republikańskie ścierwo! Ty też! Wyjazd! Frajerzy. Dobra, zajmujemy. Do mnie droidy, do mnie droidy! O, jest! Jeszcze jeden! Wyjazd! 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 Nara, frajerze!
Ha! Widać te wszystkie godziny spędzone w Counter-Strike'u 1.6, czyli całe około 100 w podstawówce. Nigdy nie grałem dużo w CS-a. A! Walnąłem sobie granat pod nogi! Kurwa, top 10! Dlatego upośledzonych na wojnę nie biorą! Załatwiłem trzech jak Rambo i zabiłem się, kurwa, jak Newi. Jak ja. Dobra, wracamy tam. Mówiłem, że zajmę tę jaskinię, mówiłem. Prawie się udało. Jak to mawiają, prawie robi wielką różnicę. Tutaj wchodzi żart o twojej starej, którą prawie ostatnio poderwałem. Ale widzisz, nie powiedziałem tego. Zmieniam się na lepsze. Ale jak mogę się zmienić na lepsze, jak ja już jestem perfekcyjnym po prostu niwajem? O kurwa, dostałem snajper! Snajper! Ale skurwiel. Spokojnie. Kiedy kończą się miejsca w piekle, kapitan Niwaj wraca do życia. Idziemy tam. Dlaczego my przegrywamy? Co się stało? Ty, wpadłem do rowu jakiegoś. No bo trzeba tam podejść.
Republice została jedna pozycja do przejęcia, której części
Zamknij mordę, nie demotywuj drużyny!
nie zrozumieliście.
Ty! Wpadłem poza tekstury, ruszyć się nie mogę! Kurwa, co jest? Dlaczego ja mam nick Kolonko Zagłady? Kto to zrobił? Ojej. Ach, chrzanić tę grę!